Hejka, zaczynamy kolejnego vloga. Wczoraj mieliśmy dzień przestoju w nagrywaniu, bo mieliśmy taki zwykły dzień plażowo-kempingowy, no to już nie będziemy tego kolejny raz pokazywać. Odpoczęliśmy sobie też od kamery. Natomiast dzisiaj zaczynamy dzień. Ja...
Możesz powiedzieć jeszcze, jaka noc była.
Tak, właśnie chciałam powiedzieć, że na razie odebrałam zamówienie, wczoraj nic nie zamawialiśmy. No a dzisiaj już wypadało coś zamówić. Dzisiaj nie wiemy, co będziemy robić, bo trochę były inne plany, ale noc nam no, troszeczkę pokomplikowała, bo dzisiaj była jedna z no, najcięższa noc na tym kempingu. Nawet tego pierwszego dnia, co tak lało i była burza, to było lepiej. A dzisiaj była noc porównywalna z tą na Ciovo, bo po prostu no, była jakaś burza, trochę padało, więc musieliśmy pozamykać okna i wejście do przedsionka.
Ale nie było na tyle chłodno, aby...
Było tak, było tak gorąco, że po prostu nie było czym oddychać. Ja się strasznie umęczyłam i no ciężko po prostu w takiej, w takich temperaturach no nie da się spać i nie da się wypocząć. Właśnie no tutaj mamy taką, akurat taka pogoda się trafiła, że dni są upalne, no i spoko, jesteśmy w sierpniu, no to można się było tego spodziewać. Ale noce są po prostu bardzo, bardzo męczące, bo no nie jest w ogóle chłodniej. To znaczy tak, podczas kolacji, tak jak sobie jemy wieczorem, robi się już tak przyjemnie, zachodzi słońce, troszkę taki przyjemny powiew. Natomiast potem około godziny, nie wiem, dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej znowu przychodzą takie bardzo ciepłe wiatry. To chyba nie są bora, no ale powiedzmy, że coś w tym stylu. I po prostu jest bardzo, bardzo gorąco. Robi się zawsze codziennie, na noc robi się bardzo, bardzo gorąco, duszno, duża wilgotność i nie ma czym oddychać. Także no jakby tyle tytułem wstępu.
A jak to jeszcze... Tylko jeszcze kwestia jest taka, że dodajmy do tego, że pada deszcz i trzeba było zamknąć przedsionek, w związku z czym żadnego, no zero oddechu.
No to już w ogóle. Całe szczęście, że mamy ten nasz wentylator, far-, farelkę, wentylator, no to jest fajne, bo jedno urządzenie, a dwie jakby funkcje spełnia. No więc to nas uratowało, aczkolwiek to no ciężka była ta noc, więc zobaczymy, co dzisiaj będziemy robić, bo mieliśmy trochę wstać wcześniej, nie wstaliśmy, bo odsypialiśmy tą po prostu noc szaloną. No i tak to było, no ale standardowo szykujemy się teraz do śniadania.
I mamy nowe pieczywo, tak? Czyli znowu chlebek.
Tak. I trzy rogaliki.
Dwa krosanty z czekoladą i jeden krosant normalny. Ja te produkty zapisywałem na liście zamówień i lekko łudziłem się, że ten zwykły krosant będzie ten, tym z marmoladą. Ale pewnie tak nie jest, pewnie jest zwykłym suchym.
Miałeś szczęście, bo jest z marmoladą.
Tak, jest z marmoladą?
Tak, jest z marmoladą, no. Bo polowaliśmy, za pierwszym razem mieliśmy dwa z marmoladą, bardzo smakowały, a potem już były tylko czekoladowe albo zwykłe. Natomiast no dzisiaj było szczęście, bo okazało się, że ten zwykły się po prostu trafił z marmoladą, więc chyba taki powinien być.
<laughs> Dzisiaj chcieliśmy wypożyczyć supa, ale niestety się nie udało, ponieważ było już zbyt późno i nie chcieli nam go wypożyczyć ze względu na duże fale. A nasza mini plażyczka dzisiaj była znowu wolna, ale nasze zwykłe fale przerodziły się w jakieś olbrzymie i zaczęło nas tutaj zalewać. Więc się przenosimy teraz W tamto miejsce, gdzie Ula teraz stoi. Pozostało jeszcze wziąć pieska, plecak, gąbka, no i parasol. Przenieśliśmy się na nowe miejsce. Ula pływa w swoim krzesełku. Ula, pomachaj! Czokuś trochę się skąpał i nie jest mu zbyt dobrze z tym. Wyciera się o kamulce. Czoko? No, trochę mokry jesteś, tak? Ale nic nie szkodzi. Będziemy musieli cię wypłukać w słodkiej wodzie i będziesz czyściutki. sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Zrzucaj czapkę.
Hejka, zaczynamy kolejny kempingowy dzień. Chciałam wypożyczyć sobie na tym wyjeździe supa albo sapa, nie wiem jak to się powinno mówić szczerze mówiąc, stand-up paddle, taką deskę, na której się pływa na stojąco lub klęczy się albo siedzi, ale docelowo raczej pożądany, pożądaną pozycją jest pozycja stojąca. I chciałam sobie właśnie popróbować, czy mi to w ogóle by wyszło. Natomiast zrezygnowałam z tego pomysłu, bo wolałabym znaleźć taką wypożyczalnię, żeby po prostu wziąć sobie tego supa, pojechać na jakąś e, plażę czy zatoczkę, gdzie nie będzie za dużo osób i wtedy spróbować, no bo to są moje pierwsze, to byłyby moje pierwsze kroki. E, no i nie chciałabym mieć po prostu jakoś <laughs> dużej presji wokół siebie, a tutaj przy tej naszej kempingowej wypożyczalni, no jest ta plaża, z której się jakby startuje, jest akurat zlokalizowana przy barze, no właśnie przy plaży kempingowej, przy całej tej wypożyczalni, a jakoś tak, no nie do końca to czuję, zresztą tutaj jest preferowane, znaczy w zasadzie trzeba wypożyczyć to rano, kiedy są mniejsze fale, a też nie chciało mi się jakoś specjalnie po prostu rano tego robić, bardziej zawsze mam ochotę pływać sobie tak w południe, po południu, niż akurat zaraz po obudzeniu iść i wypożyczać supę. Także zrezygnowałam z tego pomysłu. Może kiedyś gdzieś tam będzie mi dane znaleźć taką wypożyczalnię, gdzie wezmę sobie tego supa pod pachę, pójdę na jakąś tam małą zatoczkę, czy jakieś po prostu bardziej kameralne wejście i tam sobie spróbuję. A teraz szykujemy się do śniadania. No i zaczynamy po prostu nasze zwykłe kempingowe życie. My planujemy jutrzejszą wycieczkę, a Czokuś ma relaks. Tak się położył.
Jaki relaks, czynnie bierze udział w planowaniu wycieczki po prostu.
<laughs> Taki słodki. Czokuś!
Musi kontrolować, czy dobrze planujemy.
Czokuś!
Wiecie, co jest najgorsze? Że Czokuś też jest w tej żywicy co samochód i nasz przedsionek, więc trochę mu się pozlepiała tutaj sierść, tam gdzieś.
A to jest nosek Czokusia. To jest oczko Czokusia, to jest drugie oczko Czokusia. A dzisiaj ktoś napisał nam komentarz, że Nawet nie stać nas na kupno legowiska Czokusiowi.
Mhm, dlatego siedzi na mnie.
<laughs> Czokuś, źle ci? Powiedz. Tak, źle mi, nie stać ich na legowisko. Przez pierwszy miesiąc leżałem na kocu. To odbiło się na mojej psychice olbrzymią traumą.
Taką traumą, że teraz, kiedy dają mi wiczeraczkę, żeby na niej siedział, to wolę sobie sam wykopać dołek.
<laughs>
Taka psia natura, kurde blaszka.
Bardzo źli właściciele, zabierzcie mnie od nich. Nie stać ich na legowisko. Przygotowujemy się właśnie do obiadu. Dzisiaj nic nie nagrywaliśmy pomiędzy śniadaniem a obiadem, bo siedzieliśmy sobie na kempingu. Oglądaliśmy sobie jakieś tam filmiki, no po prostu spędzaliśmy czas razem z ładnym widoczkiem. Dzisiaj też jest taki pierwszy dzień, kiedy powiewa taki troszkę chłodniejszy wiaterek. Znaczy wciąż jest gorąco, ale nawet słońce tak przez chwilę za chmury zachodziło, także było naprawdę przyjemnie. No tak, no po prostu nie aż tak gorąco, nie, nie było aż takiej duchoty, także fajnie. Bo w sumie, no tak jak mówię, to pierwszy taki dzień, gdzie jest czym oddychać w sumie. No a teraz wam pokażę, co mamy na obiad. Dzisiaj znowu robimy sobie te ziemniaki z proszku. Ostatnio robiliśmy je już drugi raz, nie wiem czy pokazywaliśmy. I wyszły lepsze niż za pierwszym, bo po prostu daliśmy więcej tego proszku, a mniej wody i mleka. Także już wiemy mniej więcej, jak to robić, żeby było dobrze. I do tego mamy gołąbki pudliszki. I też wam powiem, że gołąbki są dużo lepsze od krokietów czy pulpet, nie krokietów, tylko pulpetów. Jakieś tam też są jeszcze trzecie, bo są gołąbki, pulpety. W każdym razie naszym zdaniem gołąbki są najlepsze, dużo lepsze od tamtych pulpetów, co ostatnio jedliśmy, więc na przyszłość będziemy raczej brać tylko gołąbki. Mleko już się zagrzało, dolałam też wody. W miejsce mleka postawiliśmy gołąbki. I teraz do tego mleka z wodą będziemy wsypywać te nasze ziemniaczki.
Będzie pyszna mikstura.
Będzie pyszna mikstura. Nie wiem w sumie ile, trzeba to chyba mieszać i zobaczymy.
Na oko.
Ostatnio właśnie tak robiliśmy na oko i wyszło dobrze.
Więcej.
Więcej ziemniaków.
Więc...
O, chyba już teraz będzie dobrze.
O, teraz czuć tą strukturę zwykłych kartofelków pire.
<laughs> No to raczej mamy to. Teraz trochę za gęste chyba.
No i jeszcze pod... Będzie dobrze, bo tu jeszcze jest wilgoć, jeszcze pouciskamy, poubijamy.
No dobra, to ziemniaki mamy.
Tak, tylko jeszcze trochę muszę pomieszać, aby nabrały struktury takiej klasycznych ziemniaczków.
Mamy dwa ostatnie talerze, bo nie chciało nam się zmywać i tak nam się tylko piętrzy to. Te gary nam się piętrzą do zmywania. Ale już po obiedzie nie będzie wyjścia, trzeba będzie iść. Tak jak wam wcześniej mówiliśmy, te ziemniaki może nie wyglądają zbyt apetycznie. No, to przyrządzanie nie wygląda zbyt apetycznie, że z takiego proszku, ale skład jest całkiem ok, także nie ma co się bać. A tak sobie właśnie tutaj oglądaliśmy na tablecie jakieś filmy, więc musimy to na czas obiadu złożyć na naszą półeczkę. Telefony również.
I już mamy miejsce do jedzonka. Ziemniaczki raz, ziemniaczki dwa. Widelec dla Ulci, widelec dla Tomeczka. I czekamy jeszcze na gołąbki. Idą już kawki i herbatka, także dla mnie herbatka, dla Tomka standardowo dwie kawki. Proszę bardzo. Gotowe, możemy jeść. Widzę, że gołąbki też już są.
Gołąbki już gotowe, na stole czekają. Jakiś ogórek mi do tego pasował.
Ale nie mamy.
Nie mamy, więc musi to nam wystarczyć.
Dobrze, że to są gołąbki, to mamy chociaż kapustę. A jeszcze mi się przypomniało, jak robiłam tą herbatkę i kawkę, że chciałam wam zaktualizować nasz ten nowy czajnik, który wam pokazywałam w przyczepie kempingowej MioStar. Jak na razie w dalszym ciągu sprawuje się bardzo dobrze, woda nie ma żadnego zapachu, posmaku, jest malutki, poręczny, także polecamy. A to, że się jakby nie odpina, nie ma tej podstawki, to nie przeszkadza, bo po prostu przychodzę sobie do przedsionka z tymi kubkami, zalewam i nawet go nie odpinam. Natomiast Tomek jak robi, to właśnie go odłącza i bierze go na stół, także każdemu wedle potrzeb, ale jakoś na to nie narzekamy. Tomek jeszcze prosi o podanie erytrytolu, więc wyjmujemy z naszej szafeczki. Proszę.
Dzięki wielkie.
Dajcie znać, czy w waszych związkach też to tak wygląda, że dwie minuty po nałożeniu posiłku kobieta ma jeszcze tyle, a facet szykuje się już do deseru. Czemu zjadłeś obiad w dwie minuty?
Powolutku jadłem.
<laughs>
Mówią, żeby dokładnie gryźć. No widać, taka mała porcja była.
Powolutku. Tu nie było co gryźć, bo te ziemniaki takie <laughs> uklepane. To Tomek po prostu chyba połykał, nie wiem. No cóż, w samotności zatem będę jadła.
No przecież nigdzie nie odchodzę.
<laughs> Tomek już kawka, już gotowy.
Tak. A na deserek mamy croissancika z czekoladą z dnia wczorajszego. A dzisiaj marmoladowego, ten jest najlepszy.
<laughs> Na koniec zostawiłeś.
Tak. Ula zostaje w przedsionku wraz z Czokusiem.
Tak, mamy odpoczynek po obiedzie.
Tak, a ja zabieram się za zmywanie, bo później planujemy wyjechać jeszcze na plażyczkę, na ten złoty róg, zobaczyć jaka tam jest woda. A jak nie, no to pokąpiemy się może tutaj w morzu, zobaczymy. A ten merda ogonkiem. Naczynia pozmywałem, a Ula teraz przejęła robotę.
Tak, ja się zabrałam za wycieranie, żeby był już porządek, bo tak jak mówił wam wcześniej Tomek, chcemy wyjść sobie na ten Zlatni Rat jeszcze teraz wieczorem, żeby tam trochę się pokąpać. Także robimy porządek, zbieramy się, przebieramy w kostiumy i będziemy wychodzić.
A tyle jeszcze przed Ulą. I ruszyliśmy na Zlatni Rat. Widoczki mówią same za siebie. Mamy już takie późniejsze popołudnie. Mimo wszystko dalej jest pięknie. Fajnie, że z tego kempingu mamy zaledwie, nie wiem, z dwa trzy kilometry na tą plażę, więc raz, dwa i będziemy.
Zaparkowaliśmy się na tym parkingu co ostatnio, jak tutaj przyjeżdżaliśmy sobie tą plażę oglądać. Tak jak ostatnio nie ma już tutaj nikogo, kto pobiera opłaty, także zostawiamy samochód. Zostawiamy też Czokusia, mamy już wieczór, cień jest przewiewnie dzisiaj, a zresztą krótko nas nie będzie, więc dla niego też to będzie lepsze.
No i lecimy trochę się pokąpać.
Niby tylko na chwilę idziemy, ale tyle mamy toreb i <laughs> akcesoriów.
No, aż tyle to nie mamy. Dobra, idziemy. Także samochodzik zostaje, a my idziemy tutaj tym przejściem pomiędzy samochodami. Tutaj są takie schodki, no i tam w lewo na plażyczkę. A rzeczy może nie mamy jakoś dużo, tylko po prostu są wielkogabarytowe, bo mamy moje krzesełko do pływania, mamy maski, buty do wody, ale nie braliśmy żadnych gąbek, no jakiś ręcznik tylko wzięliśmy, żeby się później wytrzeć, no bo wracamy samochodem. Ale ogólnie no to nic więcej nie braliśmy. Już widzimy nasz cel z daleka. Zlatni Rat. Patrzcie, jak miło, napisali w różnych językach, w tym po polsku. Symbol Adriatyku, symbol of the beach, symbol Jadrana. Ogólnie moje wrażenie jest takie już po prawie, no po ponad tygodniu spędzonym tu, po półtora tygodnia, że ludzie są bardzo mili. Naprawdę, jakoś tak nie trafiliśmy na jakieś takie niemiłe osoby czy niesympatyczne. Raczej wszyscy tacy pozytywni, uśmiechnięci, więc to naprawdę na plus, jeśli chodzi o tą wyspę. Patrzcie, dzisiaj pomimo tej godziny jeszcze sporo osób sobie tutaj leży. No ale ja podtrzymuję jakby moje zdanie, że niezbyt bym chciała tutaj tak sobie plażować jakoś dłużej. No leżeć wśród tych wszystkich budek, leżaków, drzew, na takim ni to piach, ni to żwir. No niezbyt, niezbyt. Ale idziemy tam na sam koniec, na ten róg, no bo to w sumie największa atrakcja tego miejsca. No i może do tego będą fale. Jak myślisz, będą takie większe fale jak ostatnio?
Chyba nie będzie to samo, ale zobaczymy. Dzisiaj po prostu jest tak jakby trochę słabszy wiatr, dlatego tak sądzę.
Wczoraj, wczoraj by było lepiej, ale wczoraj przez to, że plażowaliśmy długo na naszej plaży, to już wieczorem po prostu nie chciało nam się iść na drugie plażowanie na wieczór. No i pojechaliśmy sobie po prostu pochodzić po Bolu. Także dzisiaj tu przyjechaliśmy, może trochę źle, bo myślę, że wczoraj, ogólnie wczoraj były duże fale i duży wiatr. No ale trudno. Nie no, tutaj na końcu trochę są fale. One się tak robią przez ten cypelek chyba tutaj. Fajnie się to tak łączy, że tutaj są fale, a już po drugiej stronie taka bardzo spokojna woda. Także jakoś nie wszystko stracone, ale wczoraj, jak na naszym kempingu były duże, to tutaj musiały być chyba naprawdę wielkie. Ale tu jest długo płytko, zobaczcie ta para co wchodzi. To jeszcze, no, są dosyć daleko od brzegu i mają, nawet do pasa im nie sięga. U nas na kempingu to już by nie mieli dna. Ale chyba zimna woda, bo ludzie coś niechętnie. Tomek mówi, że powinna być około stopień lub dwa chłodniejsza niż u nas, jak sprawdzał na mapie.
Tak Windy podpowiada.
Tak Windy mówi.
Teraz to się zaczęły aż krzyżować te fale, patrzcie. My już się zbieramy, bo już się pokąpaliśmy.
Widoczki były zacne. Zachód słońca jeszcze jest. Nie jest po zachodzie, jeszcze chwilę potrzeba. No i tutaj widać, jak się krzyżują te fale, ale przed chwilą były większe, aż tutaj na plażę nachodziły w to miejsce. No dajmy im jeszcze chwilę i lecimy. O, skrzyżowały się.
My już jesteśmy w samochodzie, jak możecie zobaczyć, ale nie jedziemy jeszcze na nasz kemping, tylko w drugą stronę, bo wpadliśmy na taki szalony, znaczy szalony, może nie szalony pomysł, ale po prostu na taki spontaniczny pomysł, tak, że pojedziemy sobie na te naleśniki, na których wczoraj byliśmy.
Tak, ja stanę sobie na awaryjkach, żeby już nie parkować się. Ula kupi, to będzie szybka akcja.
Tak, ja po prostu na wynos wezmę i zjemy sobie już na kempingu, bo to jest bardzo blisko naszego kempingu, więc sobie szybko wrócimy i zjemy już u nas. Natomiast, no właśnie po prostu znudziło nam się już trochę to nasze kempingowe jedzenie, mamy go coraz mniej, a że już i tak jesteśmy tutaj no bardzo blisko, to po prostu sobie podjedziemy, będziemy mieć też taką miłą odmianę, jakieś po prostu inne jedzonko. No i to w sumie tyle. Jeśli chodzi o plażę, to było bardzo fajnie, cieszymy się, że przyjechaliśmy. Woda, jeśli chodzi o wodę, no to fale były mniejsze niż wtedy, jak oglądaliśmy sobie tą plażę, natomiast też woda była czystsza, więc coś za coś, za coś, bo ostatnio była taka właśnie mętna, a teraz była bardzo przejrzysta. Co mnie zaskoczyło, to to, że woda była bardzo ciepła w mojej opinii. Myślałam, że będzie odwrotnie, tak jak wam zresztą mówiłam, jak tam już wchodziliśmy. Natomiast była właśnie ciepła i taka przyjemna, cieplejsza dużo niż na naszym kempingu. Wydaje mi się...
Ciekawe, czy dzisiaj u nas na kempingu była cieplejsza woda, bo tego nie wiemy.
Tak, bo dzisiaj nie byliśmy u nas. Wydaje mi się, że może wynikać to z tego, że tam jest długo płytko po prostu, a u nas jest bardzo szybko się robi głęboko, więc ta woda no w żadnym stopniu się nie nagrzewa. Tutaj jak są te fale i ona tak się miesza, to też nie wydaje się, jakby miała kiedy się nagrzać. Także no dziwne, ale naprawdę bardzo przyjemna, więc fajnie było się pokąpać. Może ta plaża wstępnie takiego pierwszego wrażenia nie zrobiła na nas najlepszego, ale myślę, że warto tutaj przyjechać sobie poplażować. Jak, ma, jak nie macie właśnie takich ograniczeń jak my w postaci psa, no to przyjedźcie sobie po prostu może w ciągu dnia, kiedy słońce będzie świeciło i będzie po prostu ładnie, bo teraz już mieliśmy taki zachód słońca bardziej, więc też te widoki pod wodą, no nie było tej jakby esencji wyciągniętej z tego. Ale i tak Tomek mówi, że było ładniej, były duże ryby, także no cieszymy się, że przyjechaliśmy, ale no spróbujcie sobie może nawet w ciągu dnia przyjechać i pokorzystać.
Tak.
My pewnie może jakbyśmy nie mieli psa, to byśmy się na to skusili, natomiast no nie żałujemy jakoś też bardzo, bo no troszkę nam się po prostu nie podoba wydźwięk tej plaży i no to, to, to co zresztą wam mówiłam, że dużo osób, że tak no leżą niektórzy wręcz w tym lasku i tak Troszkę to średnio.
Ale to już wiecie, to już, to już wspominaliśmy.
No dobra. To my jedziemy w takim razie po naleśniki i pokażemy wam, co zamówiliśmy, jeśli się uda. Jestem już przy Pancakes Bol, złożyłam zamówienie i czekam na odbiór. I zamówiłam jednego banana, czyli Nutella, banan i polewa czekoladowa, a drugiego Sweet Fantasy, jakieś linolada milk, mascarpone, wiśnie, pudding waniliowy, budyń waniliowy i polewa czekoladowa. I zjemy sobie po połowie z Tomkiem. Okej, thank you. Dobrze, jesteśmy już na naszej parceli. Tomek jeszcze poszedł do łazienki. Trzeba zapalić nasze girlandki, bo jest już całkiem ciemno. Hops. I druga. Hops. O, coś... Coś z nią nie tak. Coś chyba z przełącznikiem, Tomek mówił. No nic, trudno. Jedna na razie świeci, Tomek pewnie ją naprawi, tą drugą. Jeszcze wyjmijmy naszą kempingową lampkę, żeby było trochę jaśniej do jedzenia. A lampka jest tu na górze. Lampka jest i zawiesimy ją tutaj, sobie wieszamy za ten jakby troczek od przedsionka. No i będzie nam oświetlała stół. A lampka wisi, zamówienie jest. Nawet dali nam sztućce, więc już ich użyjemy, nie będziemy naszych brudzić, bo jak pamiętacie, pozmywaliśmy przed wyjściem. I chyba słyszę, że Tomek już nadchodzi, także będziemy jeść. Dobra, Tomek jest, więc otwieramy nasze zamówienia. Pierwsze to chyba ten z bananem. Nie, przepraszam, to jest ten e, Sweet Fantasy, bo miały być wiśnie i jakieś coś waniliowego, więc widać, że jest. A tu mamy te z bananami. No, prezentują się bardzo ładnie, także jemy. I jak tam, Tomek, oceniasz naszą dzisiejszą kolację?
Wyśmienita.
W tym oświetleniu widać ci tylko pół, pół twarzy, jedno oko. <laughs> Przesuń się może bliżej prawej. O.
No, nie sięgam lampki, tak wyglądam.
<laughs> Bardzo dobre.
No ogólnie, no bardzo dobre. Zarówno jeden, jak i drugi. Nie wiem, który, na który bym miał się zdecydować, kiedy musiałbym wybrać jeden, bo każdy coś... No jeden i drugi jest dobry. Jeden i, dru... jeden i drugi jest pyszny.
<laughs>
<laughs> Nie mogę się wysłowić.
Pięknie. Już wszyscy wiemy.
Nie mogę, nie mogę się wysłowić. Po prostu chodzi o to, że tutaj z tymi, ten naleśnik z wiśniami jest taki, że jest taki słodziutki, a tak kontrastują te wiśnie i tak jest taka harmonia. Ten z bananami tak samo jest, jest genialny, więc próbu-, po prostu tak.
Polecamy pancakes bol.
Po prostu próbujcie wszystkich, bo są wyśmienite.